Proszę Państwa, powiedzcie, co widzicie.
Okulary!
Tak, to są okulary, ale nie są to takie zwyczajne okulary. Są to rewelacyjne i jedyne w swoim rodzaju różowe okulary.
Obserwując szarą rzeczywistość szkolną i dokonując wielu miarodajnych sondaży, nasza firma Coloring Life wypuściła na rynek znakomity produkt. Okulary, które zmienią nie tylko dotychczasowy proces dydaktyczny, ale również przestarzały system oceniania.
Oto model przygotowany specjalnie dla uczniów znerwicowanych. Po założeniu takiego modelu każdy nauczyciel staje się uśmiechnięty i niezwykle czuły, nawet na każdej lekcji.
Uwaga, uwaga! Produkt specjalnie dla nauczycieli. Różowe szkła. Nasi eksperci stworzyli je specjalnie do sprawdzania klasówek. Produkt dostał atest Ministerstwa Edukacji Narodowej i jest popularny w środowiskach akademickich. Wart każdych pieniędzy. Gwarantowana satysfakcja obu grup, uczącej się i nauczającej. Okulary należy stosować również w dniu odbierania pensji.
Wszyscy doskonale wiemy, jak trudno wbić wiedzę do niektórych uczniowskich głów. I chociaż nauczyciele się dwoją i troją, starają się jak mogą, pomysłami zasypują, to i tak ciężko sprawić, by ta część ciała służyła nie tylko do noszenia czapki czy też słuchawek.
Nauczycielu, nie jesteś sam. Firma Sadex Enterprises myśli o tobie bez przerwy. Oto zestaw najnowszych narzędzi służących do wbijania wiedzy w głowy nawet najbardziej zatwardziałym leniom.
Ten model przeznaczony jest do wbijania wiedzy w klasach 1-3. Zapewniam Państwa, że posiada on atest Instytutu Matki i Dziecka.
Przeprowadzone badania na ochotnikach udowodniły, że w klasach 4-7 model ten zastosowany spowoduje znaczny wzrost średnich ocen.
A teraz proszę o uwagę nauczycieli uczących klasę ósmą.
Ale geniusze!
Ten oto model przetestowany został w tamtym roku w szkole podstawowej w Niewiadowie i proszę mi uwierzyć, że ósmoklasiści podeszli od razu do matury i zdali ją pozytywnie. Ta informacja wstrząsnęła światem naukowym nie tylko Niewiadowa, ale całej Unii Europejskiej. Chętnych prosimy o szybką decyzję w sprawie kupna, ponieważ ilość egzemplarzy jest ograniczona.
Oto przed Państwem wspaniałe urządzenie. Jest to urządzenie przepuszczarka uniwersalna. Już demonstruję. To urządzenie służy nie tylko dla nauczycieli. Jest hitem sezonu.
Przepuszczarka uniwersalna przyda się szczególnie podczas bardzo długich wykładów. Jednym uchem wpuszczamy, drugim uchem wypuszczamy. Przepuszczarka sprawi, że podczas żmudnego procesu dydaktycznego zostanie osiągnięta po obu stronach harmonia.
Oto najwspanialszy przyrząd służy nie tylko do celów naukowych, ale również do sytuacji rodzinnych. Żona krzyczy, mąż wpuszcza i wypuszcza. Babcia ma pretensje, wnuczek wpuszcza i wypuszcza. Oczywiście urządzenie te można również wykorzystać w oglądaniu programów telewizyjnych, oglądaniu TikToka i YouTube'a.
O, genialne.
Pragnę nadmienić, że nasz produkt jest w bardzo wyjątkowo niskiej cenie, łącznie z VAT-em jedyne 999 euro. Dla pierwszych trzech osób, które zakupią ten oto wyjątkowy produkt, nasza firma ufundowała darmowy komplet uniwersalnych wykrywaczy do ściąg. Jest to najlepszy prezent dla każdego sumiennego pedagoga.
Szanowni Państwo, warto było doczekać do tej chwili naszego pokazu. Za chwilę rewelacja. Zestaw dla spóźnialskich. Koniec nerwów. Koniec z przemykaniem koło gabinetu dyrektora. A wszystko dzięki naszemu produktowi. Zestaw SSM. SSM, czyli strój supermaskujący.
Czy słychać nas? Na palcach cicho się skradamy i cofamy. Czy słychać nas? Na palcach cicho się skradamy i cofamy. Czy słychać nas? Na palcach cicho się skradamy i cofamy.
Strój SSM składa się z obfitej peleryny z kapturem, a także niezawodnej maski. Połączenie wygody i elegancji. Taki strój zapewni Wam niewidoczność, a także nierozpoznawalność. Ma dodatkowe zalety. Chroni przed deszczem, przed śniegiem, a także przed wybuchem wojny niekonwencjonalnej.
No bo jeżeli bomba atomowa. Jeżeli bomba, Paweł, jeżeli bomba atomowa spadnie, to wasza maska go złapie może.
Zadbaliśmy o to, aby nasze oferty były nie tylko atrakcyjne, ale przede wszystkim praktyczne. Czerpiemy z dorobku cywilizacji europejskiej. Nasza firma Dybek School and Company prezentuje unikalny przyrząd, którego korzenie sięgają wczesnego średniowiecza. Oto dyby szkolne. Wytrawni znawcy historii mogą potwierdzić niezmiernie skuteczne efekty, jakie osiągano w dziedzinie podnoszenia dyscypliny po zastosowaniu oto tego urządzenia.
Proszę Państwa, teraz zademonstrujemy to wspaniałe urządzenie, które jest proste w obsłudze, ale niezastąpione w każdej placówce oświatowej. Słuchajcie, jeśli wychowanek zbyt mocno macha swoimi nóżkami, umieszczamy je w dolnych otworach.
Jeżeli nasz wychowanek zaś zbyt mocno porusza swoimi rączkami, wkładamy je do górnych otworów.
Gdy mimo wszystko jego główka ciągle obraca się w stronę sąsiada z tylnej ławki, sprawę załatwi ostatni otwór. Możesz. Już możesz iść. Pragnę nadmienić, że nasz produkt posiada certyfikat Unii Europejskiej i podlega najbardziej surowym normom ekologicznym. Jest zrobiony z drzewa sandałowego. Nie był testowany na zwierzętach, lecz na ochotnikach rodzaju ludzkiego.
O nie.
Ale uwaga, uwaga, promocja! Do końca października przy zakupie hurtowym tego urządzenia dołączamy w gratisie komplet dyscyplinek wykonanych z cieniutkich witek wierzbowych.
Wtedy obrywa. Tylko, ej, tylko, patrz. Paweł, to ja dupa, a dupa.
Kłaniamy się.
To już wszystkie propozycje, jakie chcielibyśmy dzisiaj Państwu przedstawić. Zainteresowanych zapraszamy do naszych sklepów zlokalizowanych na terenie całego kraju. Oprócz tego posiadamy katalog usług, który wyślemy za zaliczeniem pocztowym pod wskazany adres szkoły. Jeśli jednak Państwo chcecie szerszą ofertę, zapraszamy na stronę internetową www.niesfornyuczeń.pl. Nasze hasło? Dobro szkoły naszym dobrem.